Jean-Arthur Rimbaud. Wrażenie. W błękitne zmierzchy letnie pójdę między polną skroś traw i ziół. Muskany przez dojrzałe żyto, śniąc będę czuł pod stopą świeżość ros pod-, podolną. Pozwolę wiatrom kąpać me głowę odkrytą. Nie będę tedy mówił ani myślał wcale, lecz nieskończona miłość w moje serce spłynie i będę szedł jak cygan w coraz dalsze dale. W przyrodzie jak z kobietą, szczęsny w tej godzinie. tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty. Przełożyła Bronisława Ostrowska. To taka pani, poetka młodopolska. Jej postać sobie też przybliżymy. Następny, tegoż samego autora. Biedni ludzie w kościele. Jeden z moich ulubionych. Wtłoczeni w kąty wilgotne kościoła, co dech ich studzi w ław dębowych cieśni, k pozłocie chóru obróciwszy czoła, z dwudziestu gardeł zbożne ryczą pieśni. Zapachy wosku, chłonąc jak woni chleba, szczęśliwi, szczęśliwi, korni jak psy pod batogiem. Ubodzy w Panu, ci wybrańcy nieba, śmieszne oremus składają przed Bogiem. Po sześciu znojnych dniach spocząc na gładkiej ławie dla kobiet, jakaż to ponęta! Tam w dziwny kożuch zakutane matki muszą płaczące tulić niemowlęta. Tam pierś ich brudna, zób zjadaczki blade patrzą tam z prośbą, której nie wypowie oko na chłystków złośliwą gromadę z kapeluszami zmiętymi na głowie. W domu chłód, zimno i mąż pijanica. To nic, chwileczkę. Potem niech je zdepce trud, teraz wokół charkot, poszept lica starych babinek postrojonych w czepce. Epileptycy, tłum szaleńców, wraży, których się człowiek w drodze nieraz czepi, nosem łypiący zaduch brewiarzy, przez psy w podwórze wprowadzani ślepi. Wszyscy żebraczą, ośliniając wiarę, ślą nieustanne skargi Jezusowi, którego okien malowidła stare wskroś pożółciły. Próśb ich nie ułowi. Śni od wychudłych i opasłych z dala. Precz od łachmanów i od mięsa woni, a zaś wybrańsza płynie modłów fala, mistyczność w ton się szczegółowy rozdzwoni. Gdy siny uśmiech i jedwabne szaty z naw się wychylą, w których gaśnie słońce, gdy u kropielnic szereg dam bogaty całują chorzy w długich palców końce. Przełożył pan Jan Kasprowicz.
Następny mamy. Śpiący w kotlinie. Zakąt, gdzie śpiewna rzeka śród bujnej zieleni czepia szaleńczo w locie o traw dzikich kępy, przelśnione dumnym słońcem gór, wodniste strzępy srebra, kotlina, która blaskami się pieni. Młody żołnierz z rozwartą wargą i odkrytą głową, wtuloną między modre, rośne ziele. Śpi, pod niebem mu trawa miękkie łoże ściele. Blady jest pod zielenią promieniami litą. Stopy w mieczykach kwietnych wsparł. Śpi, uśmiechnięty, śmiechem chorego dziecka do sennej ponęty. Zimno mu. Daj mu, ziemio, ciepłe sny łaskawie. Woń twych kwiatów rozkoszą mu nozdrzy nie wzdyma, śpi w słońcu i na piersi jedną rękę trzyma. Spokojny, w prawym boku ma dwie jamki krwawe. Przełożyła pani Bronisława Ostrowska. I ostatni mamy tegoż autora z tej pozycji. Kredens. Jest to szeroki kredens rzeźbiony, dąb ciemny jak starodawni ludzie. Tak wygląda miło, kredens ten jest otwarty i zapach przyjemny płynie z głębi jak wino, co się ongi piło. Są w nim różne różności, starzyzna i graty, szmatki, zżółkła bielizna. Wszystko pomieszane. Są tam stęchłe koronki i niewieście szaty i barwne szale babki w ptaki malowane. Medaliony, portrety i pasemka ścięte, włosów siwych lub jasnych i kwiaty zeschnięte, z których z wonią owoców aromaty płyną. O, kredensie sprzed laty, chciałbyś baje swoje długo gadać. I tylko skrzypisz, starowino, gdy otwiera kto zwolna twe czarne podwoje. Przełożył pan Julian Tuwim. Miło mi było, do zobaczenia.